Dobry wieczór wszystkim. Dziś będziemy rozmawiać, mi się wydaje się bardzo ciekawy temat, Safety Management Walk. Inaczej czasami mówią na to Safety Management Tour. A w literaturze możemy to jeszcze znaleźć jako Safety Management Walk Around. Po polsku mi się wydaje, że to można po prostu powiedzieć, że to jest wizyta w miejsce pracy przez najwyższe kierownictwo. I teraz temat Safety Management Walk, czyli wizyty menedżerów w miejsce pracy. Dlaczego o tym rozmawiamy? Pewnie dlatego, że więcej i więcej firm ostatnio, dzień dobry Mateusz, chciałaby dowiedzieć się, czy to w ogóle przynosi jakiekolwiek korzyści. Jak to ma być zaplanowane? Czym różni się wizyta bezpieczeństwa menedżerów z inspekcją, z audytem? Czy jest jakakolwiek różnica? To jest ciekawe pytanie. I moim zdaniem bardziej mnie interesuje dzisiaj, jakie błędy popełniamy w momencie wdrożenia, implementacji tak zwanego Safety Management Walk. I o tym dzisiaj porozmawiamy. Ale mam dla Was niespodziankę. Niespodzianka polega na tym, że wszystkich słuchaczy moich live'ów mam do Was taki konkurs. Jeśli do końca świąt, czyli do 13 kwietnia, napiszecie w komentarzach swoją historię, jak zacząłeś pracę w BHP HSE, dlaczego Cię to kręci, co jest dla Ciebie ciekawego. Najlepszy uczestnik, najlepszy komentarz, który wygra ten konkurs, dowiecie się o tym, co będzie na końcu dzisiejszego live'a. To jest ciekawa niespodzianka. A teraz wracajmy do Safety Management Walk. Pamiętam jeszcze, że jeden z menedżerów kiedyś mnie zapytał w zarządzie: Pani Janet, a czy Pani ma jakiekolwiek naukowe udowodnienie tego, dowody, że jednak Safety Management Walk, czyli wizyty menedżerów, przynoszą jakiekolwiek zyski, korzyści dla naszej firmy? Tematem Safety Management Walk zajmowała się w momencie, jak pisałam swoją pracę naukową. Dlatego, że chciałam zobaczyć, czy naprawdę przynosi jakiekolwiek korzyści. I chciałabym dzisiaj więcej o tym porozmawiać. Czym tak naprawdę jest Safety Management Walk i z czego się on składa? Safety Management Walk, wizyty najwyższego managementu, to jest po prostu, w cudzysłowie, kiedy menedżer wychodzi w miejsce pracy i co on tam robi?
Przede wszystkim Safety Management Walk ma dwie główne cele. Pierwszy cel to jest tak naprawdę relacja z pracownikiem, rozmowa z pracownikiem, pozytywne wzmocnienie jego zachowań, poznać szczegóły jego miejsca pracy, poznać, czym żyje pracownik, jakie może być ewentualnie ma problemy i tak dalej, i tak dalej. Czyli pierwszy element to jest rozmowa w miejscu pracy z pracownikiem. W tym momencie naukowa praca mówi na ten element Management Walku partnership, czyli stajemy się partnerami z naszymi pracownikami. Rozmowa ma być nieformalna, rozmowa ma być ukierunkowana, że menedżer słucha więcej niż sam rozmawia. I o tym często zapominamy. Czyli Management Walk, pierwszy element, to jest rozmowa z pracownikiem, dowiedzieć się, czym żyje pracownik, jakie ma problemy, zbierać informację zwrotną od pracowników, na przykład dotyczące ciągłego doskonalenia, czy ma jakiekolwiek pomysły. To jest czas na pochwały, to jest czas na wzmocnienie, to jest czas na motywację, to jest czas poznać jakikolwiek może być on ma problemy, trudności. To jest czas, żeby zapoznać się tak naprawdę samą operacją, czyli wykonywaniem czynności, które są w miejscu pracy. Drugi element Safety Management Walk to jest tak naprawdę, gdzie menedżer musi ogólnie zobaczyć na produkcję, czy jak wygląda stopień rozwoju bezpieczeństwa. Ja zazwyczaj mówię tak menedżerom czy zarządu. Idźcie, moi kochani, zobaczcie swoje porażki. To nie są porażki tych ludzi, to są wasze porażki. Czyli tak naprawdę to jest druga część. Zobaczyć, gdzie inwestujemy, jak wyglądają te ostatnie inwestycje, jak wyglądają kontrole, jak wyglądają miejsca pracy. To jest druga część. Czym na pewno nie jest Safety Management Walk? Na pewno to nie jest inspekcją. Proszę nie mylić, że to nie jest checklista, gdzie mamy wypisane zagrożenia. No na przykład ostatnio byłam w Orlenie, gdzie wprowadzali Safety Management Walk i jeden z menedżerów słusznie zauważył: Janet, dostałam taką checklistę, gdzie wypisali mi pracę na wysokości i tak dalej, i tak dalej. Przychodzę, a ten pracownik pracuje na cysternie. I on ma wszelkie bezpieczeństwa, a menedżer odpowiada za całą logistykę planowania. I on mówi, cholera go wie, Janet, czy on dobrze pracuje, czy nie, bo ja się na tym nie znam. Cześć Karol, witam cię serdecznie. Ja się na tym nie znam. I czuję się bardzo niezręcznie, czuję się głupio, bo jeśli nie zwrócę uwagi, to powie, że się nie znam na tej pracy. A z drugiej strony, czy ja mam wiedzieć o tym, jak ma pracować na cysternie pracownik? No nie.
Menedżer idzie na Safety Walk nie dlatego, żeby zwrócić uwagę, nie dlatego, żeby znać się na rusztowaniu, pracach na wysokości. Menedżer jest w stanie zrobić znacznie więcej niż po prostu zwrócić uwagę. Menedżer musi działać jako umbrella, tak? Czyli holistyczne zarządzanie, patrzeć w źródło problemów. Dlatego menedżer idzie dlatego, żeby wykazać swoje przywództwo, wykazać swoją troskę, wykazać swoje zainteresowanie, uwaga. Kiedy menedżer robi Safety Management Walk, to nie jest audyt, inspekcja, jak już powiedziałam, i wskazanie błędów i wyszukiwanie zagrożeń. To też nie jest Safety Management Walk. Najważniejszym elementem Safety Management Walk jest wtedy, kiedy menedżer pokazuje swoją właściwą troskę. Co to znaczy właściwa troska? To nie jest ta troska, którą wskazał mu dział HSE, któremu mówi, wiesz co, musisz zrobić Safety Management Walk. Właściwa troska to jest wtedy tak, jak on czuje w środku. I to nie znaczy, że Safety Management Walk menedżerowie muszą być charyzmatyczni. To jest błąd. Muszą być autentyczni, czyli taki, jaki jest. I najważniejsze, nauczyć się, bo to jest też nauka edukacji, trening, proszę pamiętać, nauczyć się być takim, jaki jest i wykazać swoją osobistą troskę. Jak? Oczywiście, że tutaj będziemy to najwięcej robić pewnie na szkoleniu, bo to są szkolenia specjalne, ale bardzo ważne, żeby ta rozmowa przebiegała na jego właściwych wartościach. Dlaczego dla niego to jest ważne, bezpieczeństwo w tej firmie? Nie dlatego, że to jest w polityce wpisane, w standardach, w strategii, dlatego, że dla niego osobiście to jest ważne wykazać swoją troskę. Czy Management Walk ma być przeprowadzony w grupach? Czy to ma być przeprowadzone face to face, czyli pojedynczo? To są duże pytania. Jakie korzyści? No, pierwszy raz, coś ciekawe. Safety Management Walk przeprowadzili Absolutnie nie liczyli na to, że się zwiększy się produkcja czy efektywność. To była tak naprawdę dodana wartość, bo później zauważyli Hewlett and Packard, tych dwóch dżentelmenów, że jak zaczęli chodzić na produkcję, to zwiększyła się tak naprawdę efektywność wykonania, mniej wypadków, mniej absencji pracowników w miejscu pracy. Dalej, Walt Disney jest pionierem przeprowadzenia Safety Management Walk. Takie firmy jak CNN i BBC. Coś ciekawe, w telewizji też możemy prowadzić Safety Management Walk. To są ciekawe historie.
Czy Safety Management Walk ma być zarejestrowany? Obowiązkowo. Dlaczego? Dlatego, że jeśli jeden menedżer prowadzi Safety Management, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, to później jak my zbieramy raporty, co widzimy? Dlaczego? Dlaczego my to analizujemy? My analizujemy, że jeśli finansowy menedżer widzi taki problem, menedżer logistyki widzi podobny problem, menedżer na przykład działu planowania widzi podobny problem, księgowa. A czy wszyscy robią? Oczywiście, wszyscy menedżerowie robią Safety Management Walk, niezależnie od stanowiska. Masz stanowisko menedżera kierownika, będziesz musiał robić Safety Management Walk. No jak zbieramy te wszystkie dane od tych wszystkich, co robimy? Robimy, to jest już chodzi nasza praca. My będziemy robić analizy trendów. Co to znaczy analiza trendów? Jeśli widzimy, że jeden menedżer widzi problem z, nie wiem, z taśmociągiem, drugi widzi, że pracownik skarży się na taśmociągi, trzeci, piąty, dziesiąty i podobne wychodzą nam problemy w planowaniu, to management szuka źródłowych przyczyn. I później te inwestycje, jakiekolwiek strategiczne decyzje w następnym roku czy w następnym miesiącu będą musieli odzwierciedlać tak naprawdę to, co znaleźliśmy w trakcie analizy Safety Management Walk. Tutaj, żeby skrócić to jeszcze, bo to jest duży temat, jak jeszcze opracować te dokumenty, jak robić raport z tego, jak analizować to. No oczywiście na to wszystko mamy narzędzia. Ale chciałabym powiedzieć o, może być trochę naukowo, co mówi nam badania naukowe o korzyściach. Korzyści są bardzo duże. Przede wszystkim tutaj zwiększa się przywództwo. Uwaga! Naukowe dane mówią, że przy wprowadzeniu wizyt bezpieczeństwa przez najwyższe kierownictwo w teren pracy zwiększa się poziom przywództwa nie tylko zarządu i najwyższego kierownictwa. Co jest ciekawe, że średni management, średnie kierownictwo i pracownicy uczą się tego elementu przywództwa znacznie szybciej i więcej niż najwyższe kierownictwo. To jest ciekawe, co mówi nam nauka. Drugie, wzmacniamy oczywiście, że pozytywne zachowanie, motywację, relacje. Szukamy rozwiązań, czyli innowacyjnych rozwiązań z dołu. Zmniejsza się opór pracowników, robią się większe relacje, zmniejsza się wypadkowość, a management jest w stanie wprowadzić wszystkie innowacyjne działania i tak działania prewencyjne, oczywiście opierając ich na opinii pracowników. Korzyści tego Safety Management Walk znacznie większe. Mam nadzieję, że w Akademii HSE te osoby, które już się zapisały, my się spotkamy, będziemy budować programy Safety Management Walk razem.
Ale chciałabym powiedzieć też o słabych stronach, które pokazują naukowe dane. Naukowe dane mówią o tym, że Safety Management Walk ma jedną wadę. Jaką? Niestety on umiera z czasem, jeśli my przestajemy robić Safety Management Walk, czyli on ma tylko tymczasowe działanie. Czyli jeśli my robiliśmy to przez cały rok, a następny rok przestaliśmy robić Safety Management Walk, to niestety działanie poprzedniego roku schodzi nam bardzo mocno w dół. Czyli potrzebna jest ciągłość. Druga rzecz, druga minusy Safety Management Walku, że bardzo często źle są wykonywane. Czyli jako program jest źle wdrożony. I kiedy Safety Management Walk robi odwrotną pracę, gdzie ludzie są przestraszeni wyjściem menedżerów na produkcję i gdzie management zachowuje się okropnie, szuka kogoś złapać, ukarać, czy znaleźć błędy, czy znaleźć zagrożenie. Czyli druga rzecz, że niestety Safety Management Walk bardzo często jeszcze jest mylony z inspekcjami. Bardzo dobrym przykładem są firmy budowlane w Polsce, gdzie bardzo często, nawet w firmach międzynarodowych, już oczywiście teraz poprawione, ale Safety Management Walk wygląda jako checklista z zagrożeniami. Przepraszam bardzo, ale co ma finansowy dyrektor, na przykład do rusztowań czy do drabin? On nie ma obowiązku na tym się znać, ale finansowy dyrektor ma obowiązek być liderem. I na tym mi zależy. Na tym, żeby pokazać wartość zarządu, wartość bezpieczeństwa i tą troskę. Plus, żeby finansowy menedżer wiedział tak naprawdę, gdzie mamy inwestować i gdzie i jak wygląda ta praca w terenie. Ja następnym razem postaram się Wam powiedzieć więcej o przykładach Safety Management Walk, bardzo zabawnych, jak wyglądało w Polsce, bo jedna pani dyrektor mi powiedziała, przepraszam bardzo, finansowy pani dyrektor, czy pani chciałaby, żeby ja narażała siebie i wychodziła na teren budowy? Przepraszam pani, zapytałam, ile pani pracuje w tej firmie, 17 lat. Czy kiedykolwiek pani była w ogóle na budowie, czy jakich innych działaniach firmy? No nie, bo nie widzę w tym potrzeby. Powiem o tej historii następnym razem, czym się skończyło. To jest bardzo ciekawa historia, a skończyło się bardzo dużą inwestycją dla pracowników. Bardzo podziwiam tą pani, dlatego że pierwszy raz ona była bardzo oburzona, nie podobało się to podejście, ale pojechała, zrobiła to, zadzwoniła do mnie i w oczekiwaniu po jednej wizycie pani finansowy dyrektor na budowę, korzyści, które uzyskała ta firma, są nieporównywalne. Jak zmieniły się socjalne warunki pracowników, jedzenie, czyli zamiast grochówki zupy dostali już teraz ciepłe obiady, muszle, toalety wszystkie wymienione i tak dalej. To jest tylko jedna wizyta pani dyrektor na po 17 lat pracy w tej firmie. Sami myślicie, czy jest korzyść tego, czy nie. Niestety Safety Management Walk nie jest obowiązkiem prawnym, natomiast jednym z najtańszych, najlepszych, najbardziej korzystnych działań w prewencji, gdzie mówimy o przywództwie. Nie wiem, czy Wam to pomogło trochę powiedzieć o tym, jeśli kogoś ciekawi temat Safety Management Walk bardziej, czyli na przykład jak to zbudować, jak opracować, to pamiętajcie, że to, co ja Wam mówiłam ostatnim razem, Safety Management Walk, tak samo jak i każde inne narzędzie, wymaga planu wdrożenia. Nie możecie powiedzieć managementu: od jutra zaczynacie chodzić i jeździć. Błagam Was. To potrzebuje wskaźników, szkolenia, matryc, analizy trendów i wielu, wielu jeszcze innych działań, żeby to narzędzie działało. Jeśli Was to interesuje, to jednak czekam na komentarze, żeby mogłam się odnieść do tego już bardziej szczegółowo. No a teraz ta niespodzianka, o której Wam powiedziałam. Niespodzianka polega na tym, że do 13 kwietnia, do północy, ta osoba, która napisze o sobie ciekawie, jak zaczęła pracę, dlaczego nadal pracuje w naszej dziedzinie, co ciekawego było, co Was kręci. Jeśli ktoś napisze bardzo ciekawą historię, będziemy to oceniać, to dostanie od nas prezent jako bezpłatny wstęp na całodniowe szkolenie zarządzanie ryzykiem, które odbędzie się 24 kwietnia. Czyli bezpłatne szkolenie na moje zarządzanie ryzykiem, które odbędzie się 24 kwietnia. Wynik konkursu ogłoszę na webinarze Zarządzanie wykonawcami 14 kwietnia. Czyli 13 kończy się konkurs, 14 ogłoszę o godzinie 18 wynik tego konkursu. Jeśli ktoś jest zainteresowany zarządzaniem ryzykiem, to szkolenie zaplanowano 24 i chciałby dostać bezpłatny bilet, a to jest bardzo ciekawe szkolenie, bo to nie jest ocena ryzyka zawodowa, tylko międzynarodowa, to proszę uczestniczyć w tym konkursie. Na ten moment to wszystko. Chciałabym wszystkim życzyć spokojnych, chyba to jest to właściwe słowo w tym momencie, spokojnych świąt. I widzimy się wtedy 14, live'a nie będzie 14, 14 godzinie 18 widzimy się na bezpłatnym webinarze Zarządzanie podwykonawcami. Jeden z moich ulubionych tematów. Bardzo lubię ten temat, bardzo aktualny. Zapraszam Was wszystkich. 14, godzina 18, bezpłatny webinar Zarządzanie podwykonawcami. No i czekam na Wasze historie. Dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia. Pa!